Cześć kochani, dzień dobry, witajcie na kanale Kawa Najpierw. Ja jestem Aga i jak już mnie znacie, to wiecie, że tworzę dla Was treści motywacyjne do sprzątania, do prowadzenia domu, gotowania, pieczenia.
Tired snowflakes are coming down.
Tym razem ja potrzebuję może nie motywacji, a odpoczynku, dlatego leci dzień za dniem na sprzątaniu, gotowaniu, pieczeniu, bez nagrywania. Nagrałam kilka kadrów dosłownie z ostatnich kilku dni. Pokazać Wam, że u mnie dalej toczy się normalne życie, ale spokojniej. I powiem Wam, że takie sprzątanie bez kamery, bez pośpiechu, bez takiego perfekcjonizmu totalnie uspokaja, regeneruje i wycisza, co serdecznie Wam polecam, żeby tym razem posprzątać chociażby jedną szufladę w ciszy, bez żadnej muzyki, po prostu skupiając się na jednej czynności. Mam nadzieję, że Wasze noworoczne pierwsze dni są pełne mobilizacji, są radosne i spokojne jednocześnie, bez jakichś większych zawirowań. Mam nadzieję, że radzicie sobie świetnie. Ja zabrałam się za ogólne porządki bez kamery, dzięki czemu uzyskałam dodatkową przestrzeń w komodzie na przechowywanie. Pozbyłam się kilku rzeczy. Ostatnio w zakładce społeczności na YouTubie dałam Wam propozycję, aby ten rok 2024 był takim rokiem odgracania, żeby każdego dnia wyrzucić chociaż jedną rzecz, dzięki czemu przez cały rok wyrzucimy 366 przedmiotów zbędnych, zepsutych, których nie naprawimy, takich, które nas nie cieszą, a mogą ucieszyć kogoś innego, więc podamy tą rzecz dalej. Ja się tego trzymam. Udało mi się wyrzucić więcej niż jedną rzecz dziennie i lecę dalej, ale wracam do Was już niebawem z ogromną siłą i z motywacją dla Was. Więc zostańcie ze mną.
Can see.